20 lutego 1943 roku, na północ od przełęczy Kaserine w Tunezji. Żaden raport bojowy nigdy w pełni nie oddałby tego, co tamtego ranka ujrzeli niemieccy dowódcy czołgów. Amerykańskie Shermany wykonywały manewry, które przeczyły wszystkiemu, co doktryna Wehrmachtu uznawała za możliwe bez sygnałów wizualnych. Przez kurz i dym północnoafrykańskiego pola bitwy, 5 Shermanów, rozdzielonych pofałdowanym terenem, bez wzajemnej linii widoczności, zbliżało się do niemieckich pozycji z nadprzyrodzoną precyzją. Żadnych flag, żadnych rac, żadnych motocyklistów pędzących między pojazdami. A jednak poruszały się jak jeden organizm. Każdy czołg osłaniał martwe pola niewidoczne dla innych. Każda załoga dokładnie wiedziała, gdzie znajdują się jej towarzysze. W niemieckich PZKP-4, wyposażonych w radiostację FUK-5, dowódcy czołgów z trudem słyszeli własnych dowódców kompanii przez zakłócenia, które zagłuszały ich systemy modulacji amplitudy. 10-watowe niemieckie nadajniki, szczyt techniki lat 30. XX wieku, nie były w stanie transmitować sygnału dalej niż na kilkaset metrów, gdy czołgi były w ruchu. Większość niemieckich czołgów posiadała jedynie odbiorniki. Nie mogły zgłaszać tego, co widziały, ani wzywać pomocy. Amerykanie operowali technologią, o której istnieniu Niemcy nie mieli pojęcia. Radiostacje z modulacją częstotliwości w każdym czołgu. Precyzja sterowana kwarcem, 25 watów mocy nadawczej. I czystość, która przebijała się przez hałas silników i chaos pola bitwy niczym nóż przez papier. 8,0 km od linii montażowych Detroit ujawniała się najbardziej decydująca przewaga technologiczna II wojny światowej. Nie w grubości pancerza czy kalibrze działa, lecz w niewidzialnych falach elektromagnetycznych, które łączyły każdą amerykańską załogę czołgu w sposób, jakiego Wehrmacht nigdy sobie nie wyobrażał. Transformacja rozpoczęła się 22 lipca 1941 roku. Wtedy to Armia Stanów Zjednoczonych ustandaryzowała zestawy radiostacji Korpusu Łączności SCR508, SCR528 i SCR538 dla wszystkich czołgów średnich. Podczas gdy siły niemieckie posuwały się przez Związek Radziecki, używając taktyki zależnej od komunikacji radiowej między pojazdami dowodzenia, amerykańscy inżynierowie z firmy Galvin Manufacturing Company, później znanej jako Motorola, udoskonalali technologię modulacji częstotliwości. Miała ona wkrótce uczynić niemieckie systemy przestarzałymi. Zespół inżynierów tworzyli Daniel E. Noble, który opracował koncepcję zastosowania technologii FM w pojazdach wojskowych, oraz Henrik Magnoski, główny inżynier radiowy. Rozwiązał on techniczne wyzwania związane z instalacją zaawansowanej elektroniki w trudnym środowisku czołgu. Ich dzieło ważyło 82 kg i przekształciło każdy czołg Sherman w węzeł pierwszej na świecie sieci pola bitwy. Nadajnik BC-604 generował 25 watów mocy.
2,5 razy więcej niż niemiecki FUG-5. Działając w zakresie częstotliwości od 20,0 do 27,9 MHz, zapewniał 10 zaprogramowanych kanałów ze stabilnością sterowaną kwarcem. Podwójne odbiorniki BC603 w SCR508 pozwalały dowódcom monitorować wiele częstotliwości jednocześnie. Była to zdolność, która okazała się decydująca w walce. Prawdziwa rewolucja tkwiła w samej modulacji częstotliwości. Technologia FM Edwina Armstronga, licencjonowana dla wojska, eliminowała szumy i zakłócenia, które dręczyły systemy modulacji amplitudy. Podczas gdy niemieckie radiostacje czołgowe odbierały każde wyładowanie elektryczne jako szum, amerykańskie radiostacje FM zapewniały czystą komunikację głosową nawet podczas zmasowanego ostrzału artyleryjskiego. 8 listopada 1942 roku. Operacja Torch sprowadziła amerykańskie wojska pancerne do Afryki Północnej. Czołgi 2 Dywizji Pancernej wylądowały w pobliżu Safi i Fidały z radiostacjami SCR-508. Wkrótce miały one zademonstrować swoją wyższość nad niemieckimi systemami łączności. Afrika Korps, mimo że była najbardziej doświadczoną siłą pancerną Wehrmachtu, działała w warunkach poważnych ograniczeń komunikacyjnych. Standardowy niemiecki pluton czołgów, liczący 5 pojazdów, posiadał tylko jeden lub dwa czołgi z pełnymi radiostacjami FUG-5. Były one zdolne zarówno do nadawania, jak i odbierania. Pozostałe czołgi miały jedynie odbiorniki FUG-2. Mogły słyszeć rozkazy, ale nie mogły odpowiadać ani zgłaszać pozycji wroga. Niemiecki pluton czołgów funkcjonował w oparciu o sztywną hierarchię. Dowódca plutonu przekazywał rozkazy, które podległe czołgi potwierdzały działaniem, a nie słowami. Kiedy czołgi dowodzenia, łatwe do zidentyfikowania po wielu antenach, były niszczone, cały pluton tracił koordynację. Ta podatność okazała się katastrofalna w starciu z siłami amerykańskimi. Tam każdy czołg mógł przejmować funkcję dowodzenia. Bitwa o przełęcz Kaserine od 14 do 24 lutego 1943 roku stanowiła pierwszą poważną demonstrację amerykańskiej przewagi radiowej. Choć taktycznie była to niemiecka wygrana, bitwa ujawniła zdolności, które oszołomiły obserwatorów Wehrmachtu. W trakcie chaotycznych walk rozproszone elementy 1 amerykańskiej dywizji pancernej utrzymywały koordynację na obszarze 80 km pola bitwy. Załogi czołgów, które nigdy wcześniej się nie spotkały, koordynowały ataki, ostrzegały się wzajemnie o zagrożeniach i wzywały wsparcie artyleryjskie. Wszystko dzięki krystalicznie czystej komunikacji FM. Niemieckie jednostki wywiadu łączności przechwytywały amerykańskie transmisje, Odnotowały wyjątkową klarowność i koordynację. Sekcja wywiadowcza 10 Dywizji Pancernej raportowała, że jednostki amerykańskie utrzymywały łączność na dystansach, gdzie niemieckie radiostacje generowały jedynie szum. Bardziej niepokojące było uświadomienie sobie, że każdy amerykański czołg wydawał się zdolny do pełnej transmisji, nie tylko pojazdy dowodzenia. Niemieckie radiostacje FUG-5, działające na modulacji amplitudy w zakresie od 27,0 do 33,3 MHz, cierpiały na fundamentalne ograniczenia. 10-watowy nadajnik z trudem osiągał zasięg 2 do 3 km w idealnych warunkach. Spadał do zaledwie kilkuset metrów, gdy pojazdy były w ruchu. Każda zapalająca się świeca, każdy silnik elektryczny, każdy ruch gąsienic generował zakłócenia, których systemy AM nie były w stanie odfiltrować. We wrześniu 1943 roku amerykańskie wojska pancerne dotarły do Włoch. Górski teren powinien był tam zniwelować przewagi radiowe. Zamiast tego, technologia FM okazała się jeszcze cenniejsza w warunkach, które czyniły niemieckie radiostacje AM bezużytecznymi. Modulacja częstotliwości SCR508 znacznie lepiej radziła sobie z zakłóceniami wielodrogowymi w górskich dolinach niż modulacja amplitudy. Amerykańskie czołgi koordynowały ruchy przez teren, gdzie sygnały wizualne były niemożliwe, a niemieckie radiostacje całkowicie zawodziły podczas natarcia na Cassino. Amerykańskie jednostki pancerne zademonstrowały zdolności, które wymykały się niemieckiemu pojmowaniu. Plutony czołgów, rozdzielone grzbietami wzgórz, koordynowały ataki z precyzją, która według niemieckiej doktryny wymagała kontaktu wzrokowego. Raporty poakcyjne 1 Dywizji Pancernej opisywały rutynową koordynację na dystansach, gdzie niemieckie radiostacje generowały jedynie szum. 6 czerwca 1944 roku. Gdy Shermany zjeżdżały z barek desantowych w Normandii, ich radiostacje SCR-508 utrzymywały kontakt ze wsparciem ogniowym marynarki. Była to koordynacja niemożliwa do osiągnięcia z niemiecką technologią. Jednak walki w żywopłotach ujawniły krytyczną lukę. Radiostacje czołgowe nie mogły komunikować się z radiostacjami piechoty, działającymi na innych częstotliwościach. SCR-300 piechoty działał w zakresie od 40,0 do 48,0 MHz, niezgodnym z zakresem czołgów od 20,0 do 27,9 MHz. Ta luka komunikacyjna okazała się śmiertelna w żywopłotach. Niemiecka piechota z pancerfaustami mogła zbliżać się do amerykańskich czołgów, podczas gdy pobliska piechota amerykańska nie miała jak ich ostrzec. Amerykańskie innowacje rozwiązały problem w ciągu tygodni. Załogi czołgów montowały polowe telefony EE8 w skrzynkach amunicyjnych, przyspawanych do zewnętrznej części czołgu i podłączonych bezpośrednio do wewnętrznej komunikacji. Do operacji Cobra pod koniec lipca. Ta prosta modyfikacja zrewolucjonizowała współpracę czołgów z piechotą. Od 25 do 30 lipca 1944 roku operacja Cobra zademonstrowała pełny potencjał amerykańskiej przewagi radiowej. 2.
Dywizja pancerna, dowodzona przez generała majora Edwarda H. Brooksa, koordynowała ponad 200 Shermanów poprzez sieci radiowe. Umożliwiło to bezprecedensową kontrolę nad polem bitwy. Niemieccy obrońcy z dywizji Panzer Lehr stanęli naprzeciw wroga, który zdawał się posiadać nadprzyrodzoną świadomość. Amerykańskie czołgi reagowały natychmiast na zagrożenia zgłaszane przez inne jednostki oddalone o wiele kilometrów. Uderzenia artyleryjskie, koordynowane przez radiostacje czołgowe, trafiały w cel w ciągu minut od jego identyfikacji. Kontrast z niemieckimi możliwościami był uderzający. Panzer Lehr, niegdyś czołowa niemiecka dywizja pancerna, została zredukowana do ubóstwa komunikacyjnego. Większość czołgów działała bez radiostacji, polegając na sygnałach wizualnych w terenie, gdzie widoczność rzadko przekraczała 100 metrów. Nieliczne działające radiostacje cierpiały na zakłócenia i ograniczony zasięg, co uniemożliwiało skuteczną koordynację. Ironia była głęboka. Niemcy byli pionierami wykorzystania łączności radiowej w wojnie pancernej. Heinz Guderian, architekt Blitzkriegu, nalegał na wyposażenie czołgów w sprzęt radiowy już od lat 20. XX wieku. Jego książka Achtung, Panzer, opublikowana w 1937 roku, podkreślała znaczenie komunikacji jako kluczowej dla operacji pancernych. Guderian opracował systemy komunikacji radiowej, które umożliwiały oficerom czołgów koordynowanie ataków. Rozumiał, że szybkie postępy wojsk pancernych wymagały niezawodnej łączności. Jednak do 1943 roku niemiecka produkcja czołgów nie była w stanie zapewnić radiostacji, których wymagała doktryna Guderiana. Niemieckie statystyki produkcyjne ujawniły skalę kryzysu. W 1943 roku Niemcy wyprodukowali około 5700 czołgów średnich, ale mniej niż 20 radiostacji FUG. Wiele radiostacji trafiło do pojazdów dowodzenia i dział szturmowych. Pozostawiało to regularne jednostki pancerne w dramatycznym niedoborze sprzętu komunikacyjnego. Radzieckie siły pancerne cierpiały na jeszcze gorsze ubóstwo komunikacyjne. T-34, mimo że był najliczniej produkowanym czołgiem alianckim, zazwyczaj wyruszał do walki bez jakiegokolwiek sprzętu radiowego. Radziecka doktryna opierała się na sygnałach flagowych i planowaniu przed bitwą. Doprowadziło to do katastrofalnych rezultatów w starciu z siłami niemieckimi w 1941 roku. Do 1943 roku program Lend-Lease przyniósł pewną ulgę. Amerykańskie radiostacje, w tym zestawy SCR-508, wyposażały radzieckie czołgi dowodzenia, ale nawet pod koniec wojny tylko około 25% radzieckich czołgów posiadało radiostacje. Porównanie to podkreślało amerykańskie osiągnięcie. Podczas gdy Związek Radziecki z trudem wyposażał 1/4 swoich czołgów w jakiekolwiek radiostacje, Ameryka osiągnęła 100% wdrożenie zaawansowanych systemów FM. Fabryka Motorola w Chicago reprezentowała szczyt amerykańskiej mobilizacji przemysłowej.
Przed wojną firma produkowała radia samochodowe. Przejście na produkcję wojskową wymagało całkowitego przestawienia maszyn i rozwiązania bezprecedensowych wyzwań technicznych. Każdy SCR508 wymagał 2748 pojedynczych komponentów, wyprodukowanych według rygorystycznych standardów. Nadajnik BC604 zawierał 474 kondensatory i 385 rezystorów. Kryształowe oscylatory musiały utrzymywać stabilność częstotliwości pomimo ekstremalnych temperatur i wibracji bojowych. Statystyki produkcyjne opowiadały historię amerykańskiej potęgi przemysłowej. W 1942 roku 3800 radiostacji z rodziny SCR508, w 1943 roku 11 400 jednostek, w 1944 roku 24 0 jednostek. Całkowita produkcja wojenna to ponad 50 0 zestawów radiowych dla czołgów. Ten cud produkcyjny zapewnił, że wszystkie 49 324 czołgi Sherman, wyprodukowane podczas wojny, otrzymały zaawansowane wyposażenie radiowe. Było to osiągnięcie, do którego żadne inne państwo nawet się nie zbliżyło. Zalety SCR508 wykraczały poza prostą modulację częstotliwości. Stabilność częstotliwości sterowana kwarcem oznaczała, że czołgi mogły wstępnie ustawić kanały przed bitwą i utrzymywać zgodność pomimo warunków bojowych. Niemieckie radiostacje FUK-5, wykorzystujące strojenie zmiennym kondensatorem, stale traciły częstotliwość. Konfiguracja z podwójnym odbiornikiem pozwalała dowódcom monitorować jednocześnie sieć plutonową i sieć dowodzenia kompanii. Rozkazy natychmiast spływały w dół łańcucha dowodzenia, podczas gdy dowódcy utrzymywali świadomość sytuacji podwładnych. System interkomowy BC606 integrował się płynnie z radiostacją. Pozwalało to wszystkim członkom załogi ostrzegać dowódcę o zagrożeniach. Mikrofony gardłowe i słuchawki z redukcją szumów umożliwiały czystą komunikację podczas walki. Wiele niemieckich czołgów całkowicie pozbawionych było interkomów. Zmuszało to załogi do komunikowania się dotykiem lub krzykiem. Zarządzanie energią stanowiło kolejną amerykańską przewagę. SCR508 działał na 12 lub 24 V, automatycznie dostosowując się do dostępnej mocy. Zasilacz silnikowy z dynamem zapewniał stabilne, filtrowane zasilanie. Eliminowało to zakłócenia elektryczne. Niemieckie radiostacje, zasilane bezpośrednio z układów elektrycznych pojazdów, odbierały każdą iskrę jako szum. Taktyczne przewagi powszechnego wdrożenia radiostacji przekształciły amerykańską doktrynę pancerną. Struktura dowodzenia bojowego, elastyczne grupy zadaniowe organizowane do konkretnych misji, zależała całkowicie od niezawodnej łączności.
Amerykańscy dowódcy mogli tworzyć ad hoc grupy bojowe z różnych jednostek. Byli pewni, że będą w stanie koordynować działania za pomocą kompatybilnych radiostacji. Ta elastyczność wprawiała w zakłopotanie niemieckich dowódców. Przyzwyczajeni byli do sztywnych struktur organizacyjnych, wymuszonych przez ograniczoną łączność. Podczas bitwy pod Arracourt we wrześniu 1944 roku 4. Dywizja pancerna stanęła naprzeciw wielu niemieckich brygad pancernych, wyposażonych w przewyższające PSKPF Panther. Niemcy mieli wszelkie przewagi w pancerzu i sile ognia. Ale amerykańska koordynacja radiowa okazała się decydująca. Każdy Sherman mógł natychmiast zgłaszać pozycję wroga. Niszczyciele czołgów otrzymywały informacje o celach od czołgów, których nie widziały. Obserwatorzy artyleryjscy w czołgach dowodzenia Sherman wzywali niszczycielskie salwy w ciągu minut. W ciągu ponad 3 tygodni 4. Dywizja pancerna zniszczyła 281 niemieckich pojazdów pancernych, tracąc zaledwie 41 Shermanów. Stosunek zniszczeń 7:1 przeczył specyfikacjom technicznym. Przez całą wojnę niemiecki wywiad nie zdołał pojąć znaczenia amerykańskiej przewagi komunikacyjnej. Raporty bojowe wspominały o amerykańskiej koordynacji, ale przypisywały ją raczej wyszkoleniu niż technologii. Pochodząca z września 1944 roku przechwycona ocena wywiadowcza stwierdzała, amerykańskie jednostki pancerne wykazują dobrą dyscyplinę radiową i koordynację. Wydaje się to wynikać z intensywnego szkolenia i sztywnych procedur komunikacyjnych. Raport całkowicie przeoczył przewagę technologiczną. Niemieckie taktyki nigdy nie dostosowały się do amerykańskich możliwości. Nadal celowały w rzekome czołgi dowodzenia, bazując na konfiguracji anten. Nie zdawały sobie sprawy, że każdy Sherman mógł koordynować reakcję na polu bitwy. Planowały zasadzki, zakładając, że amerykańskie czołgi stracą koordynację po rozdzieleniu. Nie rozumiały, że kontakt radiowy utrzymywał spójność jednostki niezależnie od kontaktu wzrokowego. Marzec 1945 roku. Gdy siły amerykańskie zbliżały się do Renu, ich przewaga komunikacyjna osiągnęła zenit. Zdobycie mostu Remagen zademonstrowało szybkość amerykańskiego dowodzenia i kontroli. Kiedy 9. Dywizja pancerna odkryła most Ludendorffa nienaruszony, raporty radiowe dotarły do dowództwa 1 Armii w ciągu minut. W ciągu godziny dywizje na całym froncie przesuwały się, aby wykorzystać okazję. Siły niemieckie, zależne od linii telefonicznych, które amerykańskie samoloty systematycznie niszczyły, nie mogły reagować z porównywalną szybkością. Amerykańska koordynacja radiowa stworzyła nieprzeniknioną obronę przyczółka. Plutony czołgów z różnych batalionów integrowały się bezproblemowo, koordynując ogień poprzez sieci radiowe. Niemieckie kontrataki, słabo skoordynowane z powodu awarii łączności, nadchodziły fragmentarycznie i były niszczone w częściach. Kwiecień 1945 roku. Okrążenie kotła Ruhry zademonstrowało kulminację amerykańskiej przewagi komunikacyjnej.
Amerykańskie kolumny pancerne z 1 i 9 Armii koordynowały złożone podwójne okrążenie wyłącznie za pomocą łączności radiowej. W kotle 325-0 niemieckich żołnierzy znalazło się w pułapce, częściowo dlatego, że ich komunikacja uległa załamaniu. Amerykańskie myśliwce bombowce, kierowane przez wyposażonych w radiostacje wysuniętych kontrolerów lotu, systematycznie niszczyły niemieckie węzły komunikacyjne. Jednostki Wehrmachtu straciły kontakt z wyższymi dowództwami i wzajemnie ze sobą. Ostatnie wiadomości feldmarszałka Waltera Modela przed załamaniem łączności ujawniły niemiecki dramat, brak kontaktu z sąsiednimi jednostkami. Brak komunikacji z wyższym dowództwem. Walka trwa, ale koordynacja niemożliwa. Amerykańska przewaga radiowa głęboko wpłynęła na psychologiczne doświadczenie wojny pancernej. Amerykańskie załogi walczyły ze świadomością, że nigdy nie są same. Nawet fizycznie izolowane, pozostawały połączone falami radiowymi. Niemieckie załogi czołgów doświadczały czegoś przeciwnego, głębokiej izolacji. Niezdolne do komunikacji, toczyły indywidualne bitwy w ramach większych starć. Otto Carius, jeden z najbardziej utytułowanych niemieckich dowódców czołgów, pisał w swoich wspomnieniach Tygrysy w błocie o wyzwaniach związanych z ograniczoną łącznością. Skupiał się jednak bardziej na aspektach taktycznych niż na samej luce komunikacyjnej. Strategiczne implikacje wykraczały poza pojedyncze bitwy. Amerykańskie postępy w latach 1944-45 utrzymywały tempo częściowo dzięki koordynacji radiowej, której siły niemieckie nie mogły dorównać. Wyścig 3 Armii przez Francję zależał od sieci radiowych, które utrzymywały kontrolę na setkach kilometrów. Niemieccy dowódcy konsekwentnie nie doceniali amerykańskich możliwości. Nie mogli pojąć przewagi komunikacyjnej, jaką posiadali Amerykanie. Heinz Guderian, w roli generalnego inspektora wojsk pancernych, dostrzegł problem, ale nie mógł go rozwiązać. W memorandum z grudnia 1944 roku przyznał, że amerykańska koordynacja niwelowała niemieckie przewagi w jakości czołgów. Po kapitulacji Niemiec amerykańskie zespoły wywiadu technicznego oceniły niemiecki sprzęt. Ich ustalenia potwierdziły to, co sugerowały doświadczenia bojowe: niemieckie czołgi często posiadały lepszy pancerz i uzbrojenie, ale miały katastrofalnie gorszą łączność. Raport wywiadu technicznego Armii USA, numer 176 podsumował, niemiecki sprzęt łączności czołgowej był około 5 lat w tyle za systemami amerykańskimi. Brak modulacji częstotliwości, ograniczona dystrybucja radiostacji i słabe tłumienie zakłóceń elektrycznych tworzyły krytyczne słabości. Radzieccy eksperci doszli do podobnych wniosków. Armia Czerwona, mając dostęp do zdobytego niemieckiego sprzętu, zdecydowała się kopiować amerykańskie projekty radiowe zamiast niemieckich systemów do powojennych zastosowań. Statystyki produkcji i wdrożenia ujawniają skalę amerykańskiego osiągnięcia. Amerykańska produkcja radiostacji.
SCR508, 528, 538, ponad 50 0 jednostek. Wyprodukowane czołgi Sherman, 49 324 jednostki. Wskaźnik wdrożenia radiostacji, 100%. Moc nadawcza, 25 W. Stabilność częstotliwości, sterowana kwarcem, plus 0,1%. Zasięg w ruchu, 11 km. Zasięg stacjonarny, 16 do 24 km. Niemiecka produkcja radiostacji. FUK 5, około 6,0 jednostek. Wyprodukowane czołgi średnie, ciężkie, około 12,0 jednostek. Wskaźnik wdrożenia pełnych radiostacji, około 20%. Moc nadawcza, 10 W. Stabilność częstotliwości, zmienna, plus 1%. Zasięg w ruchu, 0,8 do 1, 6 km. Zasięg stacjonarny, 3 do 5 km. Skuteczność komunikacji. Średni czas na amerykańską misję ogniową, 3 do 5 minut. Średni czas na niemiecką misję ogniową, 15 do 30 minut. Amerykańskie czołgi osiągające koordynację, 100%. Niemieckie czołgi z pełną komunikacją, 20%. Przewaga radiowa czołgów Sherman ustanowiła zasady, które rządzą współczesną wojną pancerną. Współczesne czołgi podstawowe posiadają zestawy komunikacyjne, których rodowód sięga bezpośrednio SCR508. Są cyfrowe, a nie analogowe, ale fundamentalnie oparte na powszechnym wdrożeniu i niezawodnej koordynacji. Niemiecki Bundeswehr, odbudowany w latach 50. XX wieku, priorytetowo traktował łączność, opierając się na lekcjach II wojny światowej. Każdy wyprodukowany czołg Leopard posiadał kompleksowe systemy radiowe. Niemiecki podręcznik szkoleniowy wyraźnie stwierdza, porażka lepszych niemieckich czołgów przez gorsze pojazdy amerykańskie z lepszymi radiostacjami uczy, że dominacja informacyjna przeważa nad przewagą platformy bojowej. Współczesne konflikty potwierdzają te lekcje. W 1991 roku, podczas wojny w Zatoce Perskiej, siły koalicyjne z przewagą komunikacyjną zniszczyły wojska irackie. Były one wyposażone w indywidualnie lepsze czołgi konstrukcji radzieckiej, ale z gorszymi radiostacjami. W 2003 roku siły amerykańskie ponownie zademonstrowały, że wojna sieciocentryczna pokonuje wojnę platformocentryczną. Historia amerykańskiej przewagi radiowej czołgów Sherman reprezentuje zwycięstwo w spektrum elektromagnetycznym. Okazało się ono bardziej decydujące niż przewagi w pancerzu czy sile ognia. Niemieckie załogi czołgów toczyły swoją wojnę częściowo ślepe na tę rewolucję. Zbyt późno odkryły, że każdy Sherman był nie tylko pojazdem bojowym, ale węzłem w pierwszej w historii sieci pola bitwy. Radiostacja SCR508 przekształciła Mach 4 Sherman z wystarczającego czołgu średniego w komponent systemu uzbrojenia. System ten obejmował każdy inny amerykański czołg na polu bitwy. Ta transformacja okazała się bardziej decydująca niż jakiekolwiek ulepszenie pancerza czy siły ognia. Każdy Sherman niósł narzędzia zwycięstwa.
Nie tylko w swoim 75 mm dziale czy skośnym pancerzu, ale w 82 kg sprzętu radiowego, które łączyły jego załogę z każdą inną amerykańską załogą czołgu. To połączenie stworzyło zbiorową inteligencję, której żaden pojedynczy niemiecki czołg, niezależnie od przewagi w pancerzu czy sile ognia, nie mógł dorównać. Siły niemieckie odkryły tę rzeczywistość przez gorzkie doświadczenie. Na przełęczy Kaserine, w górach Włoch, przez żywopłoty Francji i w ostatnich bitwach w Niemczech amerykańskie czołgi demonstrowały koordynację. Niemiecka doktryna twierdziła, że bez kontaktu wzrokowego jest ona niemożliwa. Wehrmacht nigdy nie opracował skutecznej odpowiedzi. Nigdy bowiem w pełni nie zrozumiał luki technologicznej. Domniemana uwaga feldmarszałka Wilhelma Keitla podczas kapitulacji Niemiec: wiedzieliśmy, jak budować lepsze czołgi, ale wy wiedzieliście, jak sprawić, by współpracowały, uchwyciła fundamentalną prawdę, niezależnie od tego, czy jest dokładnie cytowana, czy apokryficzna. Ameryka zbudowała nie tylko 49 324 czołgi Sherman, ale 49 324 węzły w pierwszej na świecie pancernej sieci pola bitwy. Rewolucja w sprawach wojskowych, którą historycy utożsamiają ze współczesną wojną sieciocentryczną, faktycznie rozpoczęła się w 1942 roku. Wtedy to pierwszy czołg Sherman z radiostacją SCR508 wszedł do walki. Od tego momentu wojna zmieniła się na zawsze. Strona z lepszą komunikacją pokonała stronę z lepszą bronią. Sieć pokonała platformę, a połączeni zwyciężyli izolowanych. Ta transformacja pozostała w dużej mierze niewidoczna dla sił niemieckich. Widzieli amerykańską przewagę taktyczną, ale nie rozpoznali jej technologicznych podstaw, aż było już za późno. Zanim niemieccy dowódcy zrozumieli, że każdy czołg Sherman posiadał zdolności komunikacyjne, których brakowało większości niemieckich czołgów, wojna była już faktycznie rozstrzygnięta. Niepowodzenie niemieckiego wojska w rozpoznaniu i adaptacji do amerykańskiej przewagi komunikacyjnej pozostaje jedną z największych porażek wywiadowczych II wojny światowej. Mimo niezliczonych starć na polu bitwy, demonstrujących amerykańskie przewagi w koordynacji, niemieckie dowództwo nigdy nie nadało priorytetu rozwiązaniu swojej krytycznej słabości komunikacyjnej. Nadal budowali lepsze czołgi, które walczyły jako izolowane jednostki, podczas gdy siły amerykańskie budowały wystarczające czołgi, które walczyły jako skoordynowane zespoły. Ostatecznie fale elektromagnetyczne przenoszone przez radiostację SCR508 okazały się potężniejsze niż pociski przeciwpancerne wystrzeliwane z niemieckich dział 88 mm. Zdolność do koordynacji, do natychmiastowego dzielenia się informacjami, do walki jako zjednoczona siła, a nie jako pojedyncze pojazdy. Ta niewidzialna przewaga zadecydowała o zwycięstwie, pewniej niż jakakolwiek widoczna wyższość w pancerzu czy uzbrojeniu. Przewaga radiowa czołgów Sherman zmieniła wojnę na zawsze. Ustanowiła zasadę, że w nowoczesnym konflikcie połączenie równa się przetrwaniu, a izolacja równa się klęsce.
Niemieckie wojska odkryły tę rzeczywistość na polach bitew na trzech kontynentach. Zbyt późno dowiedziały się, że Amerykanie posiadali nie tylko przewagę liczebną, ale przewagę technologiczną w wymiarze, który liczył się najbardziej, zdolności do walki jako jedność.